25 października to Europejski Dzień Prawnika. W ten dzień postanowiliśmy zaprosić w nasze progi gości, abyśmy wspólnie uczcili ten dzień. Chcemy w ten sposób również uczcić najstarszy kierunek, który mamy na naszym wydziale, czyli kierunek prawo. Chcielibyśmy, żeby nie tylko studenci prawa, ale również i przybyli w nasze progi uczniowie szkół licealnych mogli zapoznać się ze specyfiką tego kierunku, z naszymi salami, naszymi nauczycielami akademickimi, a także specyfiką wykonywanych zawodów. Wydarzenie też towarzyszą pokój prawa cywilnego, karnego, pokój prawa europejskiego oraz prawa publicznego, gdzie w obrębie tych pokoi odbędą się różnego rodzaju prelekcje i warsztaty charakteryzujące właśnie te gałęzie.
Z okazji Europejskiego Dnia Prawnika, zarówno my, obecni, jak i przyszli studenci prawa, mamy niepowtarzalną okazję wziąć dzisiaj udział w wielu interesujących warsztatach i wykładach, takich jak na przykład tematyczne pokoje prawnicze, symulacje rozpraw sądowych czy giełda pracy. Mamy również okazję spotkać wielu profesjonalistów z dziedziny prawa, ale nie tylko. Mamy również nadzieję, że zapamiętamy dzisiejszy dzień na długo, że zainspirujemy się, a zdobyta wiedza i doświadczenie zaowocują na przyszłość.
Europejski Dzień Prawników to święto prawników zarówno tych, którzy na co dzień występują w togach, jak i tych, którzy wykonują zawód prawnika bez aplikacji wcześniejszej adwokackiej, radcowskiej czy sędziowskiej. Cieszę się, że adwokaci, że adwokatura szczecińska może brać udział w tym święcie prawników. Chcielibyśmy podczas tego święta, podczas tego dnia przedstawić jak najszerzej zawód adwokata i pokazać, że adwokatura jest gotowa i jest chętna przyjmować wszystkich tych, którym zależy na społeczeństwie obywatelskim, którym zależy na obronie praw i wolności obywatelskich, którym zależy na tym, żeby społeczeństwo obywatelskie dobrze funkcjonowało. To nasza wielka rola i chcemy wszystkim absolwentom Wydziału Prawa, wszystkim studentom, jak i również tym, którzy się zastanawiają nad tym, czy wybrać studia prawnicze, powiedzieć, że warto i że trzeba.
Współorganizatorami tego wydarzenia jest Okręgowa Rada Adwokacka oraz Okręgowa Izba Radców Prawnych, które poprosiliśmy o to, żeby zechciały nam towarzyszyć w tym wydarzeniu.